A co? Myślisz, że mop to tylko do podłogi? To teraz zobacz, gdzie go jeszcze możesz użyć. Trzy triki z mopem, które zmienią Twój sposób sprzątania. Płaska i duża powierzchnia końcówki mopa rewelacyjnie sprawdzi się przy myciu okien, w szczególności tych dużych. A dzięki teleskopowej rączce dotrzemy nawet do tych wysoko osadzonych. Ściany! Ej, to też się raz na jakiś czas myje. Tylko pamiętaj, aby je przed myciem odkurzyć, bo rozmarzysz brud. A do samego mycia należy porządnie wycisnąć mop. A w tym pomoże nam obrotowy system na wiatrze. Fajne, co nie? I wszystko bez brudzenia rąk. Widzisz, jak dobrze wyciśnięty. Minimalna ilość wody. To teraz jeszcze fronty szafek. I co? Przydatne. A ty do czego wykorzystujesz swojego mopa? Daj znać w komentarzu. A po więcej praktycznych i domowych porad subskrybuj mój kanał.